Ktoś powiedziałby kontrowersyjna, ja powiem, że prowokująca. Prowokująca myślenie, bo w trakcie jej czytania faktycznie stawiałem się na miejscu bohaterów, zacząłem konstruować sobie w głowie argumenty za, argumenty przeciw. Dużo o tej książce rozmyślałem, bo dotyczy spraw bardzo istotnych, dotyczy nienawiści, nietolerancji, przejawów rasizmu takich skrajnych. No i to jest książka, która wywołuje emocje, bardzo dużo emocji. To jest książka, którą generalnie chyba Ministerstwo Edukacji powinno się zainteresować, ale wiecie, dopóki ja nie zasiądę tam na tym stołku, to, to nic się nie zmieni.
Okoń w sieci. Prawdopodobnie najlepsze filmy o książkach.
Akcja tej książki rozgrywa się w jednej z amerykańskich szkół. W ostatniej klasie liceum nauczyciel historii, bardzo zresztą lubiany, ale słynący z niekonwencjonalnego podejścia i niekonwencjonalnych metod dydaktycznych, zadaje pracę domową, którą ma być przygotowanie się do debaty. I kontrowersja polega na tym, że ta debata ma odzwierciedlać konferencję w Wannsee z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy to najwyżsi rangą dowódcy i urzędnicy w trzeciej Rzeszy zasiedli po to, aby przypieczętować plany związane z eksterminacją Żydów. Nauczyciel historii zakłada, że lekcja będzie bardzo pouczająca i rozwijająca dla jego uczniów, jeżeli wcielą się w rolę nazistów, którzy przy tamtym stole wtedy siedzieli i skonstruują argumenty za tym, dlaczego ostateczne rozwiązanie jest właściwe. Większość uczniów nie protestuje, ale dwójka, Logan i Kate, nie ukrywają swojego oburzenia, są zbulwersowani, jak nauczyciel mógł zadać takie zadanie, które może podsycać nietolerancję i rasizm, i postanawiają stanowczo się temu sprzeciwić. Sprawa trafia do dyrekcji, gdzie jednak nauczyciel zyskuje poparcie, a później niestety dochodzi do eskalacji, która przenosi się już poza mury szkoły. Sprawa zyskuje rozgłos, a dwójka licealistów musi zderzyć się z brutalną rzeczywistością, na którą nikt ich nie przygotował. No ale może tak właśnie wygląda walka o własne wartości i kompas moralny. I pierwsze pytanie, jakie się pojawia, to czy to zadanie domowe to znakomita metoda dydaktyczna, czy też totalna farsa. Na początku, bazując na swoich doświadczeniach ze szkoły, trzymałem trochę stronę tego nauczyciela, ponieważ myślę sobie, że to, co powinno wyróżniać dobrego nauczyciela, to właśnie poszukiwanie ciekawych metod dydaktycznych po to, aby uczniowie chcieli uczęszczać na jego zajęcia, nawet ci uczniowie, którzy może nie przepadają za danym przedmiotem. I ja przypominam sobie ze szkoły, taką lekcją u mnie była historia, gdzie nauczyciel też miał kontrowersyjne może momentami metody, ale na jego lekcje lubili chodzić nawet ci, którzy zgrzytali zębami na myśl o historii, bo wymyślił sobie Niesamowicie ciekawy sposób zaangażowania uczniów w lekcje. Wymyślił sobie sposób nagradzania ich, drukował karteczki, dawał pieczątki na koniec lekcji, trzy plusy to była piątka. I w taki oto sposób wszyscy nagle robili się aktywni, wszyscy próbowali zastanawiać się, bo on nam zadawał bardzo dużo pytań w trakcie lekcji. On nie kazał nam czytać, on nie referował, tylko on kazał nam poczuć się, jakbyśmy byli faktycznie na wojnie i jakich narzędzi, jakich maszyn, jak przeprowadzilibyśmy daną bitwę po to, żeby zakończyła się powodzeniem. Pan Mariusz Klimaszewski świętej pamięci, już niestety nie mogę mu pokazać tego filmu i podziękować za to, jaki trud włożył i za to, że skierował mnie na drogę, na której zostałem już do końca, bo dla mnie jego lekcje były opowiadaniem historii. Stąd może nawet tak chętnie później sięgałem do książek historycznych, książek fantasy. Dlatego szanujcie swoich belfrów, bo czasami zbyt szybko odchodzą. Ale wracając do naszego historyka z książki, dlaczego też trzymałem jego stronę, bo wydaje mi się, że lekcje historii powinny być lekcjami, na których nie ma żadnego tabu, nie ma czegoś takiego jak kontrowersja. Wiemy, że wydarzyły się rzeczy tragiczne, ale historia jest najlepszą nauczycielką. Na jej podstawie winniśmy wyciągać wnioski. Powinniśmy zdarzenia z przeszłości konfrontować z naszą współczesnością, żeby zapobiegać tragicznej przyszłości. Nie będę wam tutaj robił długiego wywodu o tym, jak bardzo manipuluje się faktami historycznymi, które powinny być niepodważalne, bo jesteście inteligentnymi, świadomymi ludźmi i dobrze zdajecie sobie z tego sprawę. Ja jestem zdania, że aby zło zrozumieć, zło trzeba poznać, zgłębić, poznać jego przyczyny, w jaki sposób ewoluuje, gdzie jest jego zalążek, w którym momencie możemy my jako ludzie zareagować, żeby nie było za późno. Ale z drugiej strony, czy są jakieś metody, którymi można to zrobić w odpowiedni sposób? No i tutaj się pojawiają kontrowersje właśnie związane z naszym nauczycielem. I w trakcie czytania tej książki przyszedł mi na myśl taki serial Mindhunter. Bardzo wam polecam, jeżeli nie oglądaliście. O dwójce śledczych, którzy próbowali w końcu napisać jakąś definicję seryjnego mordercy. Chodzili na spotkania z tymi najgorszymi z najgorszych, próbując zrozumieć ich postępowanie po to, żeby uniknąć zła w przyszłości. Ale do czego zmierzam? Czy wchodzenie w umysł zwyrodnialca robi zwyrodnialców również z nas? Oczywiście, że nie, ale ma to swoje konsekwencje, bo ci dwaj śledczy, no nie powiem, żeby moralnie nie odcisnęło to na nich piętna, te spotkania, te rozmowy. I właśnie czy dawanie licealistom takiego challenge'u, który może trochę wymknąć się spod kontroli, gdzie muszą wejść w rolę Nazistów nie jest jednak krokiem za daleko? Czy to nie jest zajęcie chociażby na, na jakieś konserwatorium już na studiach wyższych? Tymczasem no, konsekwencje możecie się spodziewać, jakie były z tego zadania, że niektórzy uczniowie za bardzo wczuli się w rolę i dostali przyzwolenie na zło, które może w nich tkwiło, nie było kontrolowane. Nagle zaczęli sobie śmieszkować, salutować, a to wszystko za przyzwoleniem przecież nauczyciela, bo muszą wczuć się w rolę, przygotować się do tej debaty. To budzi kontrowersje, taka metoda, szczególnie w dobie internetu i tego muszą być świadomi nauczyciele, że to może wykroczyć za daleko i ten nauczyciel miał być może ku temu okazję, żeby tę puszkę Pandory jeszcze szybko przymknąć. On tymczasem pozostał bierny i nie próbował zgasić tego pożaru, tylko szukał argumentów za tym, że to, co zrobił, jest właściwe. No z jednej strony było, bo chciał może dobrze dla swoich uczniów, miał ich za inteligentnych ludzi i wierzył, że może takie skrajne przejawy nietolerancji się nie wydarzą. Z drugiej strony może to była właśnie lekcja dla nich. To, co się wydarzyło, miało być tą lekcją w praktyce, tu i teraz, jak to jest doznać tej nietolerancji. Potępić go trzeba za to, że nie podchodził do uczniów w klasie indywidualnie, nie zastanowił się nad tym, czy faktycznie czyjeś uczucia mogą nie być tutaj urażone. Zastanowić się, czy ktoś z uczniów nie ma może jakiejś przykrej historii związanej z przeszłością swojej rodziny. I tak sobie myślę, że ten nauczyciel mógł skonstruować to zadanie domowe chociażby tak, że no dobrze, kazał im się wcielić w rolę nazistów, ale mogli być tymi dobrymi nazistami. Może to brzmi abstrakcyjnie, ale próbować tego zafiksowanego na punkcie Żydów Heinricha odwieść od tego pomysłu, używać takich przebiegłych, ale stosownych argumentów, dlaczego te mniejszości na terenie trzeciej Rzeszy są potrzebne Niemcom, dlaczego nie warto tego robić, dlaczego będzie to miało tragiczne konsekwencje. Ten nauczyciel mógł się wcielić w rolę tego zwyrodnialca, sadzać przed sobą po kolei uczniów i kazać im, no to teraz proszę, przekonaj mnie, dlaczego mam tego nie robić albo jak pogodzić te kwestie. I to by zmusiło ich do myślenia i jednocześnie byliby tymi dobrymi, a tymczasem nauczyciel kazał im być jednoznacznie tymi złymi. No i uważam, że tu jest krok za daleko, bo rzeczywiście uczniowie nie powinni być nawet przypadkiem kierowani no, na tę ciemną stronę mocy. Nawet myślami nie powinni tam odpływać. I kolejną rzecz, którą możecie sobie zapisać do obejrzenia, to film Ostateczne rozwiązanie. Jest takim jeden do jednego odwzorowaniem właśnie tej fatalnej w skutkach później dla ludzkości konferencji w Wannsee. Wszyscy najważniejsi rangą trzeciej Rzeszy usiedli przy jednym stole i uznali, używając pięknego eufemizmu, że będą ewakuować ludność żydowską, jeżeli nie zgodzą się na, uwaga, sterylizację.
Budujemy również urządzenia do usuwania pozostałości wykorzystujące proces spalania. Przemysłowe, wielkie opalane gazem piece. Nie będzie znaczących produktów ubocznych.
Ten film jest tylko i wyłącznie rozmową, ale te słowa są tak bardzo przeszywające. Mnie też szczególnie zszokowały momenty, w których dochodziło do tych wyliczeń.
Dwa i pół tysiąca na godzinę?
Na dobę sześćdziesiąt tysięcy.
sixty thousand Jews every day go up in smoke.
sześćdziesiąt tysięcy Żydów dziennie pójdzie z dymem.
We can achieve.
To się uda, proszę to sobie wyobrazić.
I to jest przerażające. Wracanie do wydarzeń tamtych z przeszłości powinno być dla nas cholernie pouczające. I nauczyciel historii z tej książki, który puszczał fragmenty uczniom tego filmu, powinien to, wydaje mi się, odnosić do współczesności, bo dzisiaj też używamy eufemizmów po to, żeby wypaczyć nieco rzeczywistość, bo chociażby w internecie hejt nazywamy krytyką często. Ja nie mówię, że zawsze, ale czasami tak jest, że ktoś zareaguje, powie, że został skrzywdzony w internecie, a ktoś mówi, no ale przecież to była tylko krytyka. A ktoś nie miał do napisania nic innego poza argumentami ad personam i wyzywaniem kogoś, albo umniejszaniem mu, albo podjęciem świadomej próby obniżenia jego wartości. Ja mógłbym się z wami podzielić kilkoma smaczkami ze swoich lat szkolnych, bo były to lata dziewięćdziesiąte i sytuacja by wyglądała zupełnie inaczej niż teraz. Ta nietolerancja była trochę większa i miała inne podłoże, przynajmniej w małych miasteczkach. Dużo po tyłku dostawało się osobom spoza obszarów miejskich. Byli wyszydzani, którzy ostro dostali odczuć to, że nie są z miasta i nikt z nas wtedy nawet nie zagłębiał się w ich życia, to, że są one w dużej mierze podyktowane rzeczywiście miejscem, w którym mieszkają, że rodziców może nie stać na to, żeby kupić im markowe buty, że przychodzą faktycznie czasem w brudnych spodniach, bo po prostu muszą pomagać, a my, <laughs> francuskie pieski z miasta, tylko z nich szydziliśmy i o, dzwonek, ale ja jeszcze nie kończę. Nie mieli łatwego życia, jest to godne potępienia z perspektywy już teraz lat. Ale mnie miastowemu też się często obrywało, bo byłem grzecznym, cichym chłopcem i do tego z aparatem na zębach, a wtedy w tamtych latach, no to było coś, to był gościu z blachami <laughs> w gębie i było to powodem częstych żartów, śmieszkowania i czasami robiło mi się przykro, no ale cóż, trzeba sobie i z takimi rzeczami w szkole radzić. Była ta nietolerancja, była ta dyskryminacja ze względu właśnie chyba na status y, majątkowy, tak mi się wydaje. Wtedy też bardzo mocno byliśmy oceniani przez nauczycieli przez pryzmat rodziców, bo ty jesteś synem czy córką tamtego czy tamtej. Nie była ta szkoła wcale lepsza od tej szkoły, która jest teraz, ani ta teraz nie jest wcale lepsza od tej, która była kiedyś. Czasy się zmieniają, ale właśnie powinniśmy wyciągać te wnioski wtedy, powinniśmy wyciągać wnioski teraz, bo wciąż te rzeczy do pożygu można o nich mówić, ale one są wciąż aktualne i będą aktualne, takie jak nietolerancja, jak dyskryminacja, jak rasizm. I nie mówię tutaj o tych tylko na tle seksualnym, ale też właśnie na tym tle i finansowym, gdzie dzieciom się chyba najbardziej po tyłku dostaje w szkole za to. I ze względu na swój wygląd, to jest bardzo okropne i to wpędza dzieciaki w kompleksy. W mojej szkole też tak było. Wielu miałem kolegów czy koleżanki, które borykały się z trądzikiem, bo nie było sposobów na radzenie sobie z tym tak jak teraz. I to były osoby zapłakane, w których kompleksy pozostały nawet do dzisiaj. I To są rzeczy, z którymi trzeba walczyć. Właśnie książki taka jak ta powinny zachęcać do takich rozmów, bo my dzisiaj nie rozmawiamy oczywiście o Holokauście, nie mówimy o powrocie trzeciej Rzeszy, ale mówimy o nietolerancji w białych rękawiczkach, gdzie próbuje się osoby będące w mniejszościach, wszelkiej maści mniejszościach, czasami dociskać, dojeżdżać i może ktoś kiedyś wpadnie na taki głupi pomysł, że oni są tak problematyczni, że należałoby ich ze społeczeństwa wykluczyć, ewakuować, używając takiego eufemizmu, a wiadomo, jak tragicznie mogłoby się to skończyć. Ja was zapraszam do dyskusji tym filmem, do dyskusji na temat nienawiści, tolerancji. Czy wy uważacie, że my w naszym społeczeństwie czujemy się bezpieczni i czy możemy powiedzieć, że nasze społeczeństwo jest tolerancyjne? Chciałbym, żebyście wy przede wszystkim przeczytali tę książkę, która jest bardzo prowokująca, skłaniająca do refleksji. Jest książką, którą powinien przeczytać ktoś młodszy, ktoś starszy, rodzice, nauczyciele. Przynieść ją nawet do szkoły na lekcję wychowawczą, porozmawiać o tym, co młodzi dzisiaj uczniowie ze szkoły zrobiliby w takiej sytuacji, kiedy mieliby zadane takie zadanie domowe. Czekam na wasze komentarze, czekam na wasze opinie. Może macie jakieś sposoby na to, jak walczyć z nienawiścią. Chętnie ich wysłucham. I mam nadzieję, że nikogo z was w życiu nie spotkają jawne przejawy nienawiści, bo nienawiść jest bardzo zła i trzeba ją tępić już u zarodka. Nie bójcie się pomocy, bo psychologowie, pedagodzy to ludzie, którzy pomagają. Nawet często ratują życie, więc nie ma tutaj powodu do wstydu, jeżeli chodzi o własne życie. Ode mnie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.